Dość! Nie będziesz całymi dniami siedział w domu. Znalazłam ci pracę w księgowości i za ciebie złożyłam CV. Dzwoń, zapytaj, czy przeszło. Dzwoń!
Dobry, Ireneusz jestem.
A, to pan! Napisał pan w CV, że potrafi szybko liczyć.
No tak.
16 razy 17.
180.
Źle.
He, może i źle, ale za to jak szybko.
A ty znowu? W pośredniaku byłeś?
Za daleko jest.
Jak za daleko? Znalazłam ci pracę. Dzwoń. No dzwoń!
Dzień dobry, a w sprawie pracy? Żona kazała.
Dzień dobry, słucham pana.
Ile na początek bym zarobił?
No jakieś 3000 zł brutto.
A później?
No tak myślę około 4000 zł.
Wie pan co, to ja zadzwonię później. Do widzenia.
No debil. Jak tam w nowej pracy?
A daj spokój, zaspałem. Chyba jutro nie mam po co iść.
Ładnie. Pierwszy dzień zaspałeś, wiesz co? Brawo ty!
Tylko za późno wyszedłem.
Ale mogłeś wyjść wcześniej, nie?
No nie mogłem, bo było już za późno, żeby wyjść wcześniej.